dwadzieścia cztery H na kanapie z wyzwaniami, ale kiedy jestem chora. What? Co to?
Hejka, tu Lenka!
Co to kurwa jest?
Super, że jesteście! Zapraszam was na kolejny filmik. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja to dosłownie biję jakieś rekordy. Ciągle łapię jakieś infekcje.
Poczekaj, chciałbym tylko uprzedzić. Film, który zaraz obejrzysz, to jeden wielki żart i satyra. Proszę nie brać nic na serio. Miłego oglądania.
Trochę chodziłam do szkoły, a potem przeziębienie. Trochę chodziłam do szkoły, a potem znowu zachorowałam, więc masakra i nie mogę jeszcze wychodzić na dwór, jak jest ładna pogoda. Ale na szczęście rodzice wymyślili mi jakiś challenge, tylko jaki?
No i właśnie, a
Przeżyj kurwa bez antybiotyku, pomimo że powinnaś dostać antybiotyk. Zobaczymy, ile Lenka wytrzyma bez opieki lekarskiej. Lecimy!
propos challenge'u, to właśnie się rozpoczął.
No? Jaki?
Hejka.
Jak challenge rozpoczął?
Jak to się rozpoczął? Mamo, umieram! Nie mogę kurwa oddychać płucami! Lenka, spokojnie, to tylko pododcinek. <laughs> Przecież nie możemy pozwolić, żebyś umarła.
Ten challenge to... A ty lubisz takie challenge? dwadzieścia cztery.
Spróbuj nie oddychać przez dwadzieścia cztery godziny. Wow, nie mam płuc, kocham życie. Dziękuję, mamo.
Okej, ale ile mam czasu, żeby przynieść sobie jakieś rzeczy?
<laughs> No właśnie, ty już zaczęłaś swój challenge, nie możesz się ruszać.
Nie możesz się ruszać, nie możesz oddychać i nie możesz nic jeść. Zobaczymy, jak długo ci się uda. Lenka, twoim challenge'em jest manekin challenge. Nie możesz się ruszać, a my z ojcem wybieramy pieniądze z twojego konta. Co ty na to? <laughs> Super, mamo. Dziękuję, bardzo cię kocham i dziękuję, że jesteś. No dobrze.
No więc tak, ode mnie dostajesz kocyk, żebyś się...
Którym cię przykryję i teraz robimy, czy umiesz oddychać przykryta pod kocem. Mamo, ale się duszę. Nie, nie przejmuj się, jeszcze ci dołożymy poduchę.
O, ale super, dzięki Marcel!
Eee!
Wow, czy to, czy, czy to czas, kurwa, na lokowanie? Lamorożce, znów w sprzedaży.
Jest ich całe statko.
No właśnie,
Dokładnie.
Sześć sztuk.
sześć! Więc są jeszcze różne wzory.
Widzisz, Lenka.
Hit, kurwa, nie.
<laughs> Dokładnie.
Ale mega wygodnie, to jest mój dwadzieścia cztery.
Ten challenge będzie naprawdę niewygodny.
No ale biorąc pod uwagę to, że dorwała cię jak
Że dorwała cię choroba i nie możesz się ruszyć z łóżka, to my z ojcem yy, zabieramy twoje konto i ubezwłasniamy cię. <laughs> Kocham cię. Nawet nie umiem tego powiedzieć. Ubezwłas... Ubez... Kurwa. Ubezwłasno... No dobra, tam, kurwa. Nie wiem, muszę zjeść cebularza. Mnie wkurwa. Ubezwłasnowolnić. O, to chciałem powiedzieć.
Jest naprawdę bardzo wygodnie, ale chciałabym o coś zawalczyć, żeby mieć taką rozrywkę.
O, to
O, cicho, cicho, nie wiesz, że akurat partem challenge'u jest to, że masz zamknąć p***ę przez cały dzień. <laughs> Także musisz siedzieć cicho, ale jak? No, musisz zamknąć... Kurwa, <laughs> no.
klocki?
Tak.
Idziemy po pudło klocków.
Idziemy!
Ej, dobra.
Idziemy po to, kurwa, wypadło mi z ryja. Idziemy po to pudło. Jezu, moi rodzice nie mogą mnie przyłapać, że teraz rozmawiam z wami, widzami, ale serio, nie pozwalają mi mówić przez dwadzieścia cztery godziny. Spierdalam z tego kurwa kurwa, o kurwa, klocki Lego będą mi kazali po nich chodzić, żebym zraniła swoją so syrę. A kurwa, zobaczymy, jak będziesz chodzić po tych klockach, kurwa, czy przetrwasz. Szkoła przetrwania. Dobrze, to teraz, moi drodzy, kolejny kurwa part challenge'u. Po pierwsze, ja biorę cały hajs, to już mówiłam, a ty zamykasz pizdę i teraz rozkładamy klocki i robimy challenge przejście, jasne.
Tak, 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 tak. No siema, siema, kurwa i... Oj, ja bym powiedział, kurwa śmiecie, z kurwa tej miejscowości nie wyjedziecie. Składamy kurwa broń, która pozwoli nam się wydostać z kurwa z, z rządów mojej matki, która chce przenieść wszy wszystkie pieniądze mi zajebać.
Naprawdę?
Lenka, mam nadzieję, że tego nie oglądasz.
Myślę, że rodzice powinni się domyślić, co ja chcę.
Tak, myślę, że muszę <laughs> się domyślić, co ja robię. <laughs> Robię kosę, kurwa. Kosę, kurwa, pod żebra. Hi, hi, ha, ha.
Słyszałam, że... że tak.
Słyszałam, że gadają! O Jezus, ona...
Tak.
Jezu, oni do nas idą. Mamo, ja tylko pilota zrobiłam, proszę, żeby kurwa zastopować ci, żeby przełączać programy. Ale to nie działa.
Tak to wygląda.
Niezły pilot, kurwa. Wow, Marcelek zrobił pada i dali mu pada. <laughs> Zapomnieli kurwa konsoli zbudować. I kurwa se może pograć z powietrzem. Haha, mam wyłączonego pada i tylko udaję pod filmik, bo rodzice mi rozkazują kurwa to robić. A nie, no mam włączonego. U, u, u. Gram kurwa w Witcher trzy.
Jeżeli chodzi o jedzenie, to po prostu nie ma walczenia o jedzenie.
Nie.
To nie ma, nie ma jedzenia. Jak coś, to nie ma jedzenia. Oni głodują, yy, bo praca influencera jest trudna i muszą głodować, tak powiedział Fritz. Więc kurwa, no nie, nie jedzą nic. Mam wyjebane w gotowanie. Yy, bo już kurwa cztery godziny bez jedzenia, nie wytrzymam tutaj. Mamo, proszę, daj mi żreć, kurwa. Yy, yy, Jezus, zjadłem za dużo cukru, kurwa. Lewandowski, król kurwa Polski. O kurwa, psy, jedzenie przyszło. <laughs> Nie no, kurwa. Ja pierdolę, nie no, nie wytrzymam zaraz, nie. U, u, Kongo to my, to ak, Lewandowski, kurwa, gra pajs. Dobra, muszę coś zjeść, bo już kurwa pięć godzin nie jadłem nic.
Najlepszym piłkarzem dla mnie jest ten Mekambe.
Co jest, co jest, kurwa? Mem w filmie, kurwa, Lenki. Co jest? Czekaj, jeszcze to muszę dać normalnej prędkości.
I Mbappé.
Najlepszym piłkarzem dla mnie jest ten Mekambe.
Co jest, kurwa? Ja pierdolę, kto to kurwa montował? Stary chyba y, mema kurwa odkrył.
Możemy kolejny challenge? No.
Może już koniec tego challenge'u, co? Bo już chcę naprawdę jeść. Ale mamo, jak to nie ma jedzenia? Patrzę na Lenkę. Ale jak to kurwa nie ma jedzenia? Wszystko Marcel wpierdolił?
Okej, to masz pięć sekund, to mnie odliczaj.
Nie!
Pięć!
Masz pięć sekund, żeby zjeść. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i koniec, kurwa. Mogłaś upolować zwierzynę. Dobra, mamy dla was jedzenie. Macie kurwa wpierdolić tego dinozaura i chuj mnie to obchodzi. Robimy to pod content i pod miniaturkę. Do, do stołu proszę zasiąść. Wpierdalamy.
Podłoga to lawa.
A możemy sobie...
Jezus. Wy, wyle, następny challenge Lenka to wylewamy lawę i musicie sprawić, żebyście się nie kurwa nie zjarali. Wylewamy prawdziwą lawę w domu. Jezu, ale jak to? Moi rodzice, co wy robicie, kurwa?
Ani troszeczkę się spalicie i po zabawie.
To nie żarty, widzowie, bo się spalicie, kurwa, i po zabawie. Lenka, macie tylko jedno życie, mówię serio. Wylewamy, kurwa, normalnie lawę prawdziwą. <laughs> Ale beka, ale prank, kurwa. Robimy hardkorowy prank. Jak się wyjecie, to faktycznie się spalacie.
O! Ja pierdolę, ale zrobił unik. Zdobyłem jedzenie.
Mamy dla was challenge.
Jaki?
Będziecie stali pod tarczą, a my będziemy rzucać lotkami i będziemy musieli trafić w jabłko na waszej głowie. Wow, jaki zajebisty pomysł. No, także zobaczymy, czy kto przetrwa. Kto kurwa przetrwa, ten kurwa dostaje jedzenie, ale zabieram telefon, ponieważ jeśli kurwa wygooglujesz, jak robić uniki, to kurwa będzie źle.
Subió la marea.
Jakie memy, kurwa, co jest?
I <laughs> nagrajcie shorta z bombikiem.
Voy a la playa, había subido la marea.
Kto to kurwa montował?
I co? Zaskoczeni?
Bardzo.
Bardzo, zróbcie... Dobra, to co? Ty pierwszy, Marcelek, tak? Rzucasz i kurwa jak nie trafię w jabłko, to umierasz, tak? Nie godzę się na to. No ale musimy to zrobić, przecież kurwa content się sam nie zrobi, tak? Nie rozumiem, kurwa, o co chodzi. Wstawać, kurwa, mnie nie wkurwać. I co oni będą, kurwa, nagrywać? Serio będą, kurwa, robić bambika? Ja pierdolę.
Super. Mega wyszło. Ej, no super. Ej, już skończyliśmy, tak.
Ho, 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 ale z ciebie bambik. Nie masz kurw, twój riz jest zerowy. Ale nie śmiej się ze mnie, to że nie dotykam trawy. Czemu? Bo jesteś kurwą. Kiedy masz, kiedy masz halangę, kurwa, dwadzieścia cztery na kanapie, ale jest tylko jeden pad. Halangę, kurwa.
Czemu?
Nie masz fałdolców.
Nie wyzywajcie mnie, że jestem bambikiem, po prostu nie mam fałdolców.
<laughs> Kurwa, chcę umrzeć w grze komputerowej zwanej, kurwa, Dumb Ways to Die. Ale kurwa beka ten halangę jebany. Ja pierdolę, Lenka już nie może oddychać, bo nie ma dostarczonych odpowiednich witamin. Kocham cię, mamo, ale proszę, daj mi już jedzenie, urwij ten filmik. Nie, to jeszcze nie koniec, kurwa. <laughs> Zobaczymy, ile przetrwa bez kurwa jedzenia, picia, oddychania oraz swoich płuc. <laughs> No, także słuchajcie, nie spodziewajcie się drugiego odcinka. <laughs> Ale śmieszne, mamo, ale weź już wyłącz tą kamerę, bo wiem, że to żarty. Mamo, proszę cię, powiedz, że to żarty, kurwa, błagam.
Haha, ale z ciebie bombik.
Czemu?
Bo się pomyliłaś.
Nie wyzywajcie mnie, że jestem bombikiem, każdy może się pomylić. Bo ten się nie myli, co nic nie robi.
Ale oni są kurwa, ale oni są kurwa, tak tylko myślę, że oni są fresh w tym internecie, kurwa. Na bieżąco z trendami. To mi się kurwa podoba. <laughs> Mi się to podoba, nie? <laughs> Mega fresh. To teraz podłączamy kurwa Lenkę do respiratora, bo już kurwa jest już czterdzieści osiem godzin bez jedzenia, picia i oddychania. Teraz jedyne co Lenka jest przetrzymana pod respiratorem. My jako rodzice będziemy wpierdalać pizzę na oczach naszych dzieci, a oni będą kurwa walczyć o to, o ten skrawek jedzenia. Kto przetrwa, a kto przegra, temu odcinamy respirator. Ja pierdolę.
Tego poczuć zapachu i smaku, ale
Poczujcie ten kurwa zapach, śmiecie biedne kurwa. Co tutaj jesteście, ta? No, my ze starą se zamówili pizzę, a wy co kurwa wpierdalacie? Kurz z domu? Dobra, damy wam zjeść, żeby można było pociągnąć jeszcze ten content przez kurwa przynajmniej pięć dni. Co on kurwa robi? Przypiął się, on robi strajk, on się przy...
On się przypiął kurwa do sofy. Mówi, jeśli nie dacie mi jeść, to kurwa nigdy stąd nie wyjdę. Nie zabierzecie mnie stąd siłą. Lenka, teraz rozłożę ci tarota. Co karty po pokażą, taka jest twoja przyszłość. Jeśli ukaże się karta z jedzeniem, dostaniesz jeść. Jeśli nie, Lenka nie wie, że to zwykłe karty bez kurwa grafik, to wtedy nie będziesz mogła nic jeść. Nigdy mi się chyba nie udało domku wybudować. Mój tato umiał budować, ale ja nigdy nie potrafiłem domek z kart zbudować, a wy?
Masz. Ma postać domek, który ma jeden poziom i drugi poziom.
I masz Lenka trzy podejścia.
Ja nigdy chyba nie budowałem, tak szczerze.
Ale, ale, ale,
Ha, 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 ale z ciebie bombik. Czemu? Bo się pomyliłaś. Nie wyzywajcie mnie, że jestem bombikiem. Lenka, pamiętaj, ten daszek dzieli cię od jedzeniem, od jedzenia. Jeśli kurwa postawisz się spier... No i chuj. <laughs> Wieczne kurwa więzienie, wieczne lochy tartarów. Zero presji, Lenka. Ostatnia szansa, żeby ty i twój brat mieli co jeść i gdzie spać, bo inaczej wypieracie do budy psa.
Jeśli się uda, to, to ja jestem po prostu... Nie, nie wytrzymam, to się uda. Nie może się udać.
Widzowie, to nie ja robię ten montaż jak coś. To oni kurwa.
Ha, tata wygrał!
Ha, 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 ale z ciebie bambik, czemu? Bo nie masz domu. Będziesz mieszkać kurwa w budzie dla psa.
A challenge dla Marcelka jest następujący.
Musisz wejść na grupę hajsownicy i tam zareklamować jakieś nielegalne kasyno. Dobra, to robię to. Gramy o papier, kamień, nożyce. Tu, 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 tu. Dobra.
Mega, mega minus. Jeśli jesteście przed zakupem e, narożnika do, do salonu, to ja e, polecam rozkładany jednak, bo bardzo często brakuje nam na takie rodzinne oglądanie tutaj,
Nie pierdolę, że kolejne lokowanie.
Mhm.
e, że właśnie fajnie się wyłożyć już potem. Marcelek, weź też tam na ten.
Ona to mówi po to, żeby się sponsor odezwał. Hello, hello guys! Sponsorships. Jeśli są jakieś firmy meblowe, które chcą mi zasponsorować meble do mieszkania, odezwijcie się. Zrobię filmik, jak mówię, że wasze meble są najlepsze. Dobra, kolejny challenge. Przypiecz się na grzejniku. Musisz przez całą noc spać, kurwa, na grzejniku. Zobaczymy, jak długo twoja skóra wytrzyma. Okej, zaczynamy challenge już teraz. Co Marcelek robi, kurwa? Czemu Marcelek... Co oni robią, kurwa? Co tu się dzieje?
Marcelek, brawo!
Brawo, wow.
Co odjebało mu, kurwa? Świecę robi dla widza.
Mózgu przeleje.
Ja chcę Marinę do łazienki.
Jaki czerwony.
To już drugie.
No wiem.
To już tylko jutro jedno.
Co?
Da.
Słyszeliście to? Ja p***, ej, to chyba nie miało być w odcinku. Słuchajcie tego, słuchajcie tego.
Dobra, ja idę jeszcze szybko do łazienki.
Idzie szybciutko do łazienki, nie?
To mózgu przeleje.
Ja myślę Marinę do łazienki.
To już drugie.
To już drugie wyjście do łazienki, pa.
No wiem.
To już tylko jutro jedno.
To już jutro tylko jedno. What the fuck? Widzowie, to miało zostać usunięte, a nie zostało usunięte. Pa, jaka poważna! On tam, co? A on sobie tak, man, I'm dead. Ej, zapomnieli to usunąć w ogóle, co jest? Ej, widzowie, trzeba jakieś kurwa zrobić badanie, nie? Ty, ona ich pilnuje, żeby oni nie wstali i nic nie zjedli.
Oni są kurwa monitorowani całą noc. Nocne spanie normalnie.
Cześć, Marcelku.
<laughs> Man, I'm dead. <laughs> I no czemu oni to wrzucili, kurwa? Ludzi, którzy kurwa śpią, nie powinno się kurwa kręcić i, nie ro- i robić zdjęć. Uważam, że za to powinno być więzienie. Nie powinno się robić zdjęć kurwa ludziom, którzy s- śpią, ani kurwa ich filmować, bo to jest kurestwo jebane.
Marcelku, ale dzisiaj chyba trzeba zawalczyć o ubranie.
Marcel, ale dzisiaj, wiesz, nie będzie nadal jedzenia, nie? <laughs> No, zobaczymy, jak długo przetrwa Mar- Marcelek na samych oparach.
Coś będziemy wyciągać.
Tak?
Będziemy wciągać, no.
Dobra.
Będziemy wciągać, powiedział?
Wyciągać.
Tak?
Będziemy wciągać, no.
Dobra.
Będzie... Ej, to też chyba nie miało być w odcinku, widzowie. Co jest, kurwa? What the fuck?
Ej, jak to gigacza.
Ja pierdolę, gigaczat.
Ale to jest fajnie, tak, że szok.
Giga chat! What the hell?
Marcel jest spryciarz, bo może użyć wszystkich tak.
Dziwny odcinek, stary. Mega dziwny odcinek. Jakiś taki kurwa, totalnie dziwny vibe ma ten odcinek, nie wiem czemu. Kurwa, coś mi tu nie pasuje, nie?
Delikatnie bardziej. Jest!
Czemu on ma siniaki? To nie... <laughs> To nie, to nie siniaki, stary, to tatuaże akurat.
Mama, tata, mogę zobaczyć o telefon, bo Lenka ma, a ja nie mam.
Mogę zawalczyć o telefon? Dobrze, synu. Wysyłamy cię teraz do lasu i będziesz walczył z Grizzly. Mam nadzieję, że się uda. Proszę bardzo, to kubek, to twoja obrona. Możesz kurwa bić kurwa Grizzly'ego tym kubkiem.
Przerwa.
Przerwa na śniadanko.
O, mniam, mniam!
Wow! Niam, niam! W końcu dostaliśmy coś, kurwa, suchy chleb i kurwa jedno jajko. No i dobra, respirator jest, także wpierdalamy głupiego Jasia, żeby jeszcze przez sześć godzin było, yy, można było robić content i lecymy. Programowanie i lecymy dalej. No i co, siema, to dla ciebie jajo, kurwa! Wpierdolaj tu jajo! Mo może wylosujesz klucz do wyjścia z tego domu. Nigdy nie wiadomo. Kurwa mać! Ej, oni są, ej, oni są przetrzymywani, nie? Pa.
Boję się, ale trudno. Uwaga. Trzy, start!
Ujmek najebał temu jajkowi, temu jajcowi, kurwa, napierdolił. Ja pierdolę, na kurwił. Pa, pana Marcela, pa.
Trzy, start!
Pa. Iść, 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 kurwa, iść. Jedź, jedź, jedź. Kurwa, napierdala, co jest?
Nie macie słodkości.
No nie.
No i kto to teraz pierdoli? Kurwa, zmarnowali całą czekoladę. Malowane jajca.
Okej, smacznego.
Wow, zupa... Z... Zupa od Adriana Nowaka żalno. Mmm. Nie no, mocny, nie no, mocny odcinek, nie? Mega kurwa mocny odcinek, naprawdę.